Cześć ludziska, dzień dobry, Noyan z tej strony, witam was i zapraszam na kolejny odcinek z serii najlepszych modów do wszystkich Total Warów. Dzisiaj mam dla was do zaprezentowania modyfikację Stainless Steel sześć kropka cztery, którą co ciekawe już kiedyś w tej formule omówiłem, niemniej jednak uważam, że jest sporo starych filmów na moim kanale, które zdecydowanie wymagają odświeżenia. No i na takiej liście znajduje się nasza wspaniała, przewspaniała stal nierdzewna, bo właśnie to oznacza Stainless Steel. Ludziska, uważam tego moda za drugą najlepszą modyfikację generalnie do Medievala, zaraz po Divide and Conquer, bowiem on robi z podstawki tej gry to, jak ona powinna wyglądać tak naprawdę od początku. Usprawnię ją pod każdym względem, czy to w kontekście graficznym, czy też w związku ze zmianami w balansie. No jest naprawdę Stainless Steel zdecydowanie lepszą wersją Medievala. Zanim przejdę już do szczegółów, to dam wam link w opisie do pobrania tego moda, tylko uwaga, nie jest to link z ModDB, bowiem na T W Center, na takiej sta-, starszej stronie, na której kiedyś często publikowały się modyfikacje, teraz już troszkę obumarła, znajduje się nieco nowsza wersja, w której zawarty jest Bugfix Compilation. No i w tym między innymi są zawarte, no znaczy nie między innymi, a są zawarte poprawki błędów, jak sama nazwa na to wskazuje. Do tego jest też link do spolszczenia, bo modyf-, bo modyfikacja posiada całkiem dobrej jakości spolszczenie. Może nie jest to jakoś najlepsze na świecie, ale jak najbardziej umila rozgrywkę, szczególnie osobom, które no niespecjalnie posługują się językiem angielskim. Więc tak, jak już modyfikację pobierzemy, to jest banalne, bo ten najnowszy instalator z T W Center nie, nie wymaga instalacji wersji sześć trzy, a potem patchowania do sześć cztery, tylko za jednym razem wam instaluje od razu wersję najnowszą. No to później mamy plik konfiguracyjny, w którym wybieramy kampanię. Są dostępne dwie. Pierwsza ma miejsce w roku tysiąc setnym, no i tam nie ma, zdaje się, dwóch frakcji. Nie ma tam krzyżaków oraz nie ma tam Mongołów, a zaś druga, którą wam tutaj pokażę, ma miejsce w roku tysiąc dwieście dwudziestym, czyli ten trzynasty wiek, jak jest chyba, jak dla mnie najciekawszym okresem spośród całego średniowiecza. Tam też są zawarte niektóre opcje, jak ustawienie sztucznej inteligencji, czy ma być ona bardziej zbalansowana, defensywna, może agresywniejsza, możemy ustawić permanentne wieżyczki, albo też permanentne strzały na polu bitwy. Tam polecam się pobawić. Ta wersja z T W Center zawiera też niektóre, niektóre nowe opcje. No to co, wchodzimy sobie w kampanię, wielka kampania, no i frakcji, jak widać, jest multum. Ogólnie co jest ważne, to autorzy tego moda wykorzystali silnik Medievala do granic możliwości, bo zawarli na tej przepotężnej mapie dwieście osad, czyli maksymalną ilość, jaką dopuszcza Medieval. No i warto dodać, że autor zapewnia, że są one zgodne z realiami historycznymi, z wyjątkiem niektórych, aby po prostu zapewnić lepszy balans w grze. Bo dajmy na to, jak mielibyśmy zrobić jakąś frakcję, no powiedzmy coś biednego, no i osady tej frakcji byłyby totalnie biedne, no to ta frakcja byłaby słaba i raczej mało atrakcyjna do tego, żeby nią zagrać. No to wtedy w ten sposób autor ją lekko zboostował, no i na tej zasadzie mają miejsce, na tej zasadzie działają te leciutkie, leciutkie niesnaski historyczne. To tak, Królestwo Kastylii i Lionu, Królestwo Węgier, Zakon Krzyżacki, bardzo ciekawa frakcja, dosyć trudna, bo no, ma wielu nieprzyjaznych sąsiadów. Królestwo Jerozolimskie, z którego była seria na kanale, zdaje się, ona była chyba jakoś na początku roku, albo nawet pod koniec poprzedniego, już dokładnie nie pamiętam. Imperium Chorezmijskie, no frakcja bardzo trudna, zmagająca się od początku z inwazją mongolską, bardzo ciężką na tym modzie. Republika Wenecji, Królestwo Sycylii, Republika Genui, Królestwo Danii, Kalifat Fatymidów. Tutaj to już, jak widzicie, zobaczcie, to jest dalej nazwane Kalifat, Kalifat Fatymidów, ale no powinien to być kalifat Ajubidów, bo to już jest ten okres, od kiedy dynastia Saladyna przejęła władzę w Egipcie. Fatymidzi no w dwunastym wieku chyba. Nie wiem, czy wymarli, ale na pewno zostali od władzy odsunięci. Królestwo Szkocji, <laughs> mój największy nemezis, Chanat Kumański, Chanat Połowców, Chanat Kipczaków, jak zwał, tak zwał, Złota Orda, no powinno to być jeszcze Imperium Mongolskie zjednoczone, albo tak jak to wygląda w Medieval Kingdoms, czyli podział na Ułus tam Jochiego, który później Złotą Ordę założy, a dokładniej jego syn Batuhan, no i na Ułus Tołuja, którego potomko-, potomkowie założą Ilkhanat. Dalej mamy Seldżuków anatolijskich, Sułtanat Rumu, Królestwo Francji, Święte Cesarstwo Rzymskie, <clears throat> ani święte, ani rzymskie, ani cesarstwo, Królestwo Anglii, Królestwo Portugalii, przewspaniałe Królestwo Polski, z którego planuję serię, nie wiem do końca kiedy, ale raczej w formie odcinków, bo już chyba ze dwa lata temu graliśmy na streamie Polską, no i tam ta kampania się nie udała, zostałem zepchnięty na wschód, na tereny Rusi, jakie są mało atrakcyjne do podbijania. Chciałbym tą kampanię powtórzyć, więc spodziewajcie się w, no, w obrębie najbliższych kilku miesięcy na to, że taka seria się pojawi. Cesarstwo Bizantyjskie, a dokładniej rzymskie, no bo tam Bizancjum to jest nazwa nieco późniejsza, Kalifat Maurów, Almohadów, Ruś Nowogrodzka, Wielkie Księstwo Kijewskie, Królestwo Aragonii, Ruś Kijowska, no i Królestwo Norwegii. Oni mają, co ciekawe, przepotężnych huskarli. Też dawniej, kiedy tego moda nagrywałem, to nie miałem z nim zbyt większej styczności, tam może rozegrałem kilkadziesiąt tur, ale powiedzmy, że teraz mam już za sobą kilka pełnych kampanii, dokładniej Mongołami, Polską, Krzyżowcami i jeszcze czymś tam grałem taką dłuższą kampanię.
No to co, odpalmy, odpalmy sobie dla testu Mongołów i wam pokażę, jak ta mapa wygląda. Dawniej w Medievalu podstawowym była ona ograniczona w zasadzie do Kaukazu. Na Kaukazie się kończyła mapa. Tutaj mamy to wszystko rozszerzone aż o tereny Chorezmu. No i zobaczcie, zobaczcie, pełne Morze Kaspijskie, jego wschodni brzeg, no świetna sprawa. Sobie odkryjmy mapę, Toggle F O F. Też autorzy wprowadzili to, że Mongołowie wyznają, są jako poganie traktowani, bo w podstawowym Medievalu chyba oni byli jako muzułmanie. Dalej ich agenci gadają tam teksty związane z islamem, a powiedzmy generowie coś tam a la sułtan, ale, ale nie ma co się, nie ma co się czepiać. No mapa jest świetna. Jeden, jednym modem, który jak dla mnie bardzo konkuruje ze Stainless Steelem i w wielu aspektach go znacząco przewyższa, jest Stainless Steel, ale tfu, <laughs> co ja mówię, jest Bulat Steel, ale Bulat Steel jest niezbalansowany. W Bulat Steel są gigantyczne problemy z zadowoleniem. Nie wiem, czemu tak jest. No autor chyba lubi Attilę, lubi to, że gracz zamiast z wrogami powinien walczyć z ładem publicznym. Ja osobiście tego nie lubię. Pamiętam, jak graliśmy sobie papiestwem dla testu na Bulat Steel, to po, po podboju Ziemi Świętej, kiedy nawet nie mogłem jej nawrócić, bo nie dało się papiestwem chyba tworzyć kościołów albo kap, kapła, nie, kapłanów, kościół się dało tworzyć, no to miałem taki problem, że przy obsadzeniu miasta pełnym garnizonem z generałem i obniżeniu podatków dalej byli niezadowoleni. Serio, Bulat Steel mnie mega tym samym odpędził, ale mam nadzieję, że autor albo ktoś inny w końcu tą kwestię zadowolenia zbalansuje, bo poza tym nie mam Bulatowi praktycznie niczego do zarzucenia. Dobra, tu widzimy, zobaczcie, góry Kaukazu, to jest świetnie zrobione, ale bardziej mi się to podoba w Bulacie i też świetnie to było zrobione w Bellum Crusis. Tamta przełęcz pomiędzy tymi górami była lepiej zaznaczona, no i czuło się, powiem wam, tą potęgę, to, to strategiczne ułożenie w tym miejscu. Naprawdę było to czuć tutaj trochę mniej, chociaż też no, mamy jedynie, zobaczcie, trzy przejścia. Zachodnie, centralne i wschodnie obok Baku. No i Baku um, mogłoby, mogłaby być w Medievalu taka mechanika, że miasta mają dużo większy obszar działania i przechwytywania. Także posiadając Baku, blokujemy z automatu przejścia na drugą stronę i to byłoby świetne. Mamy, patrzcie, te tereny stepów czarnomorskich. Kurczę, no naprawdę, naprawdę podoba mi się to. Ja bym chciał zobaczyć Medievala z całą Azją. Lubię Azję, niekoniecznie z okresu Chin, jak to wygląda we Three Kingdoms, ale też interesowałyby mnie plemiona Wielkiego Stepu. E, ogólnie pomysł na Total War'a w stylu Jedwabny Szlak, jak dla mnie byłby naprawdę znakomity. Mamy Krym z kolonią genueńską na Kafie.
W przyszłości to miejsce będzie zamieszkane przez Tatarów krymskich. No i tutaj lasy, dosyć nie, nie za gęsto zamieszkane, Nowogród na północy, tutaj jakaś kolonia Danii, to jest biedny zakon krzyżacki, no ciężka frakcja, ale za to dysponująca naprawdę silną konnicą. No i Polska. Polska nie jest jakaś bardzo silna, ale ma dostęp do konnych kuszników. Konni kusznicy są o tyle fajni, że znakomicie kontrują wrogom ciężką jazdę. Tu jest Skandynawia, z Wizby. W Bulat Steel mamy jeszcze północny teren i chyba na tym północnym terenie nawet jest złączenie, także można przejść z tej strony na drugą, a nawet jeśli się nie da, to jest taki bardzo, bardzo mała cieśnina. Z tego co kojarzę. No chyba współcześnie jest, jak dobrze kojarzę, połączenie między Finlandią a tymi terenami. No już, nie, w sumie to, to jeszcze pod Finlandię. Ciężko jest mi to sobie zobrazować, nie widząc w pełni tego terenu, ale wydaje mi się, że jest chyba to połączenie jako tako. No nie wiem, co dalej generalnie w sprawie moda? Taka ciekawostka. Autor zapewnia, że ukształtowanie terenu, czyli góry, wzgórza i tak dalej są jak najbardziej zgodne z geografią. I to, to jest fajne, to jest fajne. Nie jest jakieś nie wiadomo jak ciężkie do zrealizowania, ale fajnie, że mamy do czynienia z czymś, co faktycznie ma miejsce. Norwegia na swojej północy, tu mamy Wyspy Brytyjskie, proszę bardzo. Irlandia została, z tego co wiem, zmieniona, bo dawniej w podstawce, kurczę, wydawało mi się, nie, przepraszam, w podstawce chyba też są dwie osady. Ja kiedyś grałem kampanię Anglią i pamiętam, że były dwie osady. Tak, były dwie osady, ale na początku tego moda chyba była tylko jedna. Później zostały one... Nie, na początku tego moda w ogóle nie było niczego w Irlandii, a później została ona rozszerzona o dwie prowincje. Też nie ma Ameryki, nie da się jej odkryć. Niektórzy błędnie mówią, że się da, ale nie jest to możliwe, bo autorzy chcieli zaoszczędzić, tak jak się da na prowincjach, no i całkowicie obcięli Amerykę, żeby móc maksymalnie zagęścić świat, prawda, bieżący. Tu są Maurowie, no fajne są pustynie, fajne są pustynie, bardzo ładny jest kolor wody, to mi się mega podoba. Są też dwa submody, takie najsłynniejsze do Stainless Steela. Już obecnie jest więcej, bo tam wiem, że powstaje jeszcze jakiś kolejny, coś tam go śledziłem, ale mniejsza. Chodzi mi o S S Hip i Titanium. Oba te submody mają dziwne tekstury wody, z czego jeden ma takie bardzo wyblakłe i general-, generalnie bardzo wyblakłą mapę. Mi się nie, one nie podobają. Najbardziej wolę Stainless Steela w wersji podstawowej, w wersji wanilii. No dobra, no to myślę, że możemy przejść do prezentacji jednostek, bo te są całkiem zacne. Tutaj ciekawostka, w tym okresie Konstantynopol jest władany przez łacińskich władców, łacińskiego cesarza, jaki objął władzę po tym, gdy czwarta krucjata zajęła Konstantynopol. No okej, wejdźmy sobie we własną bitwę, dajmy sobie naszą ulubioną płaszczyznę, okres wszystkie niech będzie, dobra.
Kasiorę zwiększamy, no i wam pokażę jednostki. Na pewno jednostki frakcji Polski, na pewno Holy Roman Empire, bardzo mi się podobają, Bizancjum też jest świetnie zrobione, fajni są Mongołowie, też zobaczcie, mamy w modyfikacji Timurydów, których inwazja jest ciekawa, bo dysponują słońmi z armatami. W ogóle pokażę wam. Słońmi, słoniami, nie wiem nawet jak się odmienia. Dobra, poza tym warto byłoby jeszcze pokazać, myślę, że Seldżuków. No i na sam koniec, o, Krzyżaków. Krzyżaków, albo dobra, już wypełnijmy wszystkie oczka, jeszcze Ruś Kijowską i do tego powiedzmy, że, że Krzyżowców. Albo nie, Imperium Chorezmijskie. Nie ma co, tylko tutaj muszę właśnie dodać kolejne zera, żeby nam kasy nie, nie zabrakło. No i my jesteśmy w teamie z Seldżukami. Dobra, no to tak, jednostki jakie są za artylerią oznacza, że są, że są to jednostki z tak zwanego Area of Recruitment, czyli oddziały lokalne, powiedzmy. Tam taki przykład, na Pomorzu możemy tylko na przykład z nich korzystać. To, to jest tylko taki przykład. A te przed artylerią są jednostkami, jakie możemy normalnie z naszej frakcji werbować. Chociaż nie, przepraszam, nie do końca, bo Joannici i Templariusze też są takimi jednostkami, ale no to są też najemnicy i... No i, no i tak to, to... Nie, to są najemnicy. Przepraszam, pomyłka z mojej strony. Jednostki z Area of Recruitment też znajdują się w tym miejscu. No to co, pokażmy sobie na pewno takie unikatowe oddziały, czyli takich mieczników, piastowi miecznicy, piesi polscy rycerze, halabardnicy, coś żeby nie pokazywać jednostek zbędnych, husaria oczywiście, strzelcy polscy, jednostka, o której wam mówiłem, bardzo fajny oddział, zbrojni, ciężka husaria, litewska jazda również poproszę, rajtarów sobie weźmiemy, polskich kopijników, może straż przyboczną generała, no i jeszcze takie ze dwa oddziały. Dobra, coś takiego, tylko tu jeszcze chyba mamy... Nie, to już są żandarmowie, a to są oddziały z pochodzenia francuskiego. Dobra, Seldżucy. Ich w ogóle roster jednostek dla mnie jest dziwny, bo mają dostęp do janczarów. No, wiecie, od, od Medievala nie ma co wymagać jakiejś wielkiej historyczności, ale, ale mniejsza. Dobra, no i też tekstury tych jednostek nie są jakieś szczególnie ładne. Niespecjalnie mi się podoba ta frakcja. Jakkolwiek bardzo ją lubię historycznie, tak w Medievalu mi się ona nie podoba. Dużo lepiej została zrobiona w Medieval Kingdoms. Dobra, teraz Holy Roman Empire. Znakomicie frakcja wyglądająca, bardzo mi się design ich jednostek, podo- ich jednostek podoba. Jest to no jedna z top pięć, jak dla mnie, najlepiej wyglądających frakcji w całym modzie. Dobra, coś takiego jeszcze, coś takiego. Przejdźmy teraz do Bizancjum, a Bizancjum no, cieszy się niezwykle unikatowym i rozbudowanym drzewkiem jednostek. Mamy wszystko w sumie, dużo strzelców, dużo piechoty, dużo włóczni, bardzo fajne jednostki, no i też dostęp do tak zwanych miotaczy ognia. To są właśnie Siphonatores, którzy mają takie urządzenia, jakie strzelają ogniem greckim. Przygięta totalnie prze-O P jednostka. Dobra, Latinikom, tych weźmy, tych weźmy, dużo z tej konnicy.
Mamy Gwardię Wareską, megalitarny oddział toporników. Dobra, co do Rusi Kijowskiej, to tak, coś takiego weźmy. No oni pewnie mają topory elitarne, piechotę z toporami. Rusią nigdy nie grałem. Jest to frakcja też, e, jaka jest bardzo wyczekiwana przez ludzi na YouTubie, żeby zrobić z nich serię. No ale nigdy nie miałem okazji nimi grać. A Timurydzi mają ten sam roster co Mongołowie, tylko też tu powinny być gdzieś te słynne słonie z armatami, ale chyba tu ich nie ma, to zejdźmy nieco niżej. O właśnie, one powinny być... O, to są chyba te. Tak, to są chyba te, no i do nich dostęp w tej modyfikacji mają tylko Timurydzi. Zwykli Mongołowie nie mają, no bo wiadomo, Mongołowie mają armię, jakie się respawnią, później mogą werbować własne oddziały. Ale też nigdy nie widziałem, jak wygląda inwazja Timurydów na, na Mongołów. Tego nie widziałem nigdy, aż tak długo do kampanii nie dotrwałem. No i Imperium Chorezmijskie. Dobra, bierzemy. No tutaj konnica jest najciekawsza, trochę też ciężkiej piechoty, coś takiego. No i przechodzimy do prezentacji. A chyba jeszcze czegoś, zobaczcie, nie zaznaczyłem. Poczekajcie. A, krzyżacy, krzyżacy, proszę bardzo. O nich bym zapomniał. Piesi półbracia to są też jednostki zakonne, bracia zakonni. Strzelcy ręczni nie do końca, kawalerowie mieczowi, też bardzo słynni, liwońscy kusznicy, również był zakon liwoński, który chyba wchodził w skład krzyżackiego, a jeśli nie, to tam możecie napisać w formie ciekawostki w komentarzu, chętnie poczytam, ale na pewno mieli ze sobą jakieś tam, powiedzmy, że kontakty, bo no, działali na tych samych terenach, to wiem, to wiem. Dobrze, łyczek wody. No i lecimy. Ja bardzo lubię Stainless Steela. Dużo osób mówi, że jest ten mod bardzo przereklamowany. Dla mnie nie. Dla mnie, e, czyli dla osoby, która lubi kampanię taką przyjemną, w której bot nie ma nie wiadomo jak dużych bonusów, no to jest to super wybór. Owszem, w Divide, w Divide and Conquer, który lubię jeszcze bardziej, mod, bot ma duże bonusy, ale no powiedzmy, że tamten mod jest e, jako tako wyjątkiem. Dobra. Możemy sobie wyłączyć w sumie na razie interfejs, ewentualnie ja tu zacznę bitwę, ale zrobię taki fajny protip, czyli spauzuję i z shiftem, zobaczcie, ustawię tempo bitwy na jedną dziesiątą. A teraz wyłączymy sobie interfejs, żeby fajnie zaprezentować. No, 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 no. Ja bym chciał to wszystko, zobaczcie, ukryć, żeby nie było. O, w ten sposób. No i tak to wygląda. Są nasi polscy przepiękni rajtarzy. O, i fajna będzie, będzie kampania Polski. Jeszcze na pewno nie teraz po zakończeniu kampanii w Empirze z Malty. Myślę, że dopiero jako kolejna seria, bo całkiem niedawno była kampania Ar Adonai w Divide, w Divide and Conquer, wakacje. No i nie chciałbym tak od razu po kilku miesiącach jechać znowu z Medievalem. Wolałbym dać sobie trochę czasu, a jakoś tak w grudniu, no byłoby, byłoby to na pewno wskazane.
Patrzcie, lekko zbrojni kopijnicy. No na takich lekko zbrojnych to nie wyglądają. Tutaj są zbrojni. No niekiedy są takie, zobaczcie, błędy w tłumaczeniu, jak w tym, jak w tym przypadku zbrodni, ale też no nie ma co się czepiać autora. I tak dla wielu to, to spolszczenie jest ratunkiem. Dobra, ładna jest ta kolorystyka Polski, powiem wam, lubię takie czerwone jednostki. Tutaj mamy naszych, naszych, naszych wrogów odwiecznych, zakon krzyżacki, fajne hełmy. Albo to będzie kampania z krzyżaków, jeszcze nie wiem. Może Polska, może krzyżacy. Coś takiego bym zrobił. Bardzo bym też chciał przedstawić na Bulat Steel Szwecję. Ma, mało co jaki mod ma Szwecję, ale jak wam mówiłem, no w Bulat Steel na razie jest jak dla mnie problem z tym balansem i póki tego nie ogarnią, póki tego autor nie ogarnie, to raczej nie będę chyba zainteresowany dalszą prezentac- prezentacją tego moda, bo mnie bardziej irytuje, aniżeli sprawia przyjemność. Ciężka jazda i te słynne rogi. <laughs> Dobra, gdzie my jesteśmy? Teraz tak. To jest nasza wspaniała Polska oczywiście. Tak, tutaj mamy Seldżuków, naszych teammateów. Taka typowa armia w kolorystyce szaro-zielonej, a tutaj jest sztandar, który, który powinni Seldżucy mieć, czyli nie ten taki półksiężyc zielony, czy tam żółty na zielonym tle, a właśnie taki biały orzeł dwugłowny na niebieskim tle. To był prawdziwy symbol Seldżuków z Anatolii, czyli gałęzi, jaka powstała w Imperium Wielkich Seldżuków. Oni się bezpośrednio od słynnego sułtana Alp Arslana nie wywodzą, tylko od, od Kutulmisza. On tam był chyba, no na pewno członkiem rodziny Alp Arslana, ale konkretniej czy był jego kuzynem, czy bratem, no to tego wam nie powiem. Dobra, coś takiego. No Seldżucy to jest w ogóle mega fajna dynastia, ciekawa bardzo. Też cesarz Roman czwarty Diogenes, który został schwytany przez Alp Arslana, był jedynym, nie, nie jedynym, a pierwszym w historii bizantyjskim cesarzem, który, i ogólnie rzymskim cesarzem, który stał się, który dostał się do niewoli przez muz- muzułmanów, no ale za okupem został on wypuszczony. I tam jak czytałem, wcale nie był jakoś źle traktowany. Dobra, tutaj są choryzmicy, kopijnicy. Super sprawa. Ach, i te kopie. <laughs> Takie typowo turniejowe, co nie? Z wyglądu. Tu mamy sztandar islamu. Pewnie z jakąś szahadą, z wyznaniem wiary. O, to jest właśnie to, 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 ta cała szahada słynna.
Okej. Piechota, szermierze. Dla osób, które lubią wyzwanie, zdecydowanie polecam wybrać Imperium Chorezmijskie, ale miejcie na uwadze, że jest to naprawdę trudna kampania. Mongołowie nie dość, że mają mega mocne armię, to jeszcze mają ich w cholerę i mają no duże buffy. Ich generałowie mają duży postrach, przez co wasze armie szybko panikują. No jest to naprawdę, naprawdę bardzo trudny wybór. Ja nie planuję nimi grać, chociaż może kiedyś w przyszłości jakiś challenge sobie zrobimy, ale na pewno w najbliższym czasie niespecjalnie chce mi się męczyć. No dobra, konnica bizantyjska to taka lżejsza delikatnie, tu już cięższy wariant. Ta jazda jest chyba najcięższą jazdą w grze, z tego co pamiętam. Mają w cholerę pancerza. Nie konkretnie chodzi mi o ten model, Mo- może ten, ale generalnie mówiłem o kawalerii bizantyjskiej. Naprawdę, mają świetny roster jednostek. Dobra, co jeszcze my tu mamy? Co jeszcze? My tu mamy taką jazdę, to jacyś, tu jacyś arkebuzerzy, chyba europejscy, albo to są ci z miotaczami ognia. Nie, to są jacyś klasyczni arkebuzerzy. Dalszy oddział konnicy, zdaje się Latinikon, Latinikon, taka jazda. Mniej pewnie was interesuje na pewno Gwardia Waryska. O właśnie, elitarna gwardia cesarzy bizantyjskich. <laughs> Widziałem memy a propos porównania Gwardii Waryskiej do Gwardii Pretorian. <laughs> No i z Pretorian się ludzie generalnie zbijają, że tam podają ilość cesarzy, tam bardzo dużą ilość, którą Pretorianie obalili, no i generalnie no mega się mieszali, a Gwardia Waryska żadnego z tego co nie obaliła. Ona była bezpośrednio opłacana przez władcę, z czego Pretorianie chyba nie byli bezpośrednio przez władcę, a no tego też nie wiem, przepraszam, nie będę kontynuował, bo nie mam za dużo pojęcia na ten temat, ale Gwardia Waryska była typową gwardią cesarską. Dobra, tutaj Cesarstwo Niemieckie. O, ciężka jazda. Dużo mają tych sztandarów, które przedstawiają różne landy, Bawarię, Saksonię i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No, serio, ich design jest świetny. Lubię to połączenie czarnego i żółtego. Patrzcie, ci co trzymają sztandar wyglądają najlepiej ze wszystkich. Tutaj oddziały jakichś ciężko zbrojnych rycerzy z bronią dwuręczną. Coś takiego. Brakuje mi, mi tutaj trochę doppelsoldnerów i landsknechtów, ale oni byli z okresu późniejszego. Chyba landsknechtowie to jest piętnasty wiek, a doppelsoldnerzy szesnasty. Albo, albo na odwrót. Ale oni mieli takie te czapeczki, no fajnie wyglądali. Landsknecht, Landsknecht generalnie to oznaczał najemnika, ale chyba doppelsoldnerzy oni też byli landsknechtami, to znaczy byli jakby inną tam, no, no gałęzią. Mniejsza. Dobra, konnica taka. To są już, widzę, że zatoczyliśmy koło do Krzyżaków, ale jeszcze nie pokazałem wam Rusi Kijowskiej. Gdzie jest Ruś Kijowska? Bo się lekko zgubiłem. Tu mamy Krzyżaków, no właśnie. Bo się nawet nie lekko, a mocno zgubiłem. Tam jest Cesarstwo Niemieckie, tam jest, tam jest Ruś Kijowska. O, panowie, panowie. Co to za uciekanie od Nojanusa? Proszę mi się pokazać. No i oni mają też ładne jednostki, bardzo ładne.
Możemy lekko tempo bitwy przyspieszyć, żeby zobaczyć ich w pełnej okazałości, jak się ruszają. Coś takiego. No. No i no i elegancja. Sami widzicie, mod ma naprawdę genialne modele jednostek. Tak to się prezentuje. Gorąco Was zachęcam do zainstalowania tego moda. Raczej większość osób, które no, śledzą mój kanał, z pewnością znają Stainless Steela. Jest to no, zaraz obok trzeciej ery najpopularniejsza modyfikacja do Medievala. No i też jak dla mnie po Divide and Conquer najciekawsza. Tak więc jak się podobało, zachęcam do lajkowania, komentowania i subskrybowania kanału. Wpadnijcie na Face'a, wpadnijcie na Discorda. Trzymajcie się, na razie, hej hej.